Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, wersety od trzydziestego pierwszego do czterdziestego drugiego. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby więc ciała nie pozostawały przez sabat na krzyżu, albowiem dzień tego sabatu był uroczysty, Żydzi prosili Piłata, aby im połamano golenie i zdjęto je. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie pierwszemu i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. A gdy podeszli do Jezusa i ujrzeli, że już umarł, nie połamali goleni jego, lecz jeden z żołnierzy włócznią przebił bok jego i zaraz wyszła krew i woda. A ten, który to widział, dał o tym świadectwo, a jego świadectwo jest prawdziwe i on wie, że mówi prawdę, abyście i wy uwierzyli. To bowiem stało się, aby się wypełniło pismo. Kość jego nie będzie złamana. A na innym miejscu mówi pismo, zobaczą, kogo przebodli. A potem prosił Piłata Józef z Arymatei, który był potajemnie uczniem Jezusa, z bojaźni przed Żydami, aby mógł zdjąć ciało Jezusa, i pozwolił Piłat. Poszedł więc i zdjął ciało Jego. Przyszedł też Nikodem, ten, który poprzednio przybył w nocy do Jezusa, niosąc około stu funtów mieszaniny mirry i aloesu. Wzięli wtedy ciało Jezusa i zawinęli je w prześcieradła z wonnościami, jak Żydzi mają zwyczaj chować umarłych. A na miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś nowy grobowiec, w którym jeszcze nikt nie był złożony. Tam więc z powodu żydowskiego dnia przygotowania, że blisko był grób, położyli Jezusa. Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym się skupić nad proroctwami, które przeczytaliśmy. W samym tym fragmencie bardzo dużo jest odniesień do proroctw, które już wcześniej były zapisane. W samej Biblii mamy ponad dwa i pół tysiąca proroctw, zapowiedzi pewnych rzeczy, które wydarzą się. Około dwa tysiące z nich już się wypełniło. pięćset, może trochę mniej, czeka na dalsze wypełnienie. One dotyczą właściwie końca świata. Ale chciałbym, abyśmy tutaj teraz zwrócili uwagę, jaką niesamowitą księgą właśnie jest Biblia. Podzielę się oczywiście moim świadectwem, to co mnie fascynuje, co mnie przekonuje. Mamy Pana Jezusa i odniosę się teraz właściwie do samych proroctw, które dotyczą Pana Jezusa, do tak zwanych proroctw mesjanistycznych. Tych proroctw w Biblii jest około trzystu. Niektóre są dość wprost powiedziane, niektóre trochę mniej wprost, ale bez problemu można odczytać, że dotyczą właśnie Mesjasza, dotyczą Pana Jezusa. Popatrzcie się, co to za niesamowita księga, jak już wcześniej zostało to wszystko przepowiedziane.
Generalnie tutaj, kiedy czytaliśmy o tym wydarzeniu krzyżowania Pana Jezusa, no ono w historyczny sposób jest udokumentowane, to możemy w kronikach poczytać na przykład Józefa Flawiusza, że właśnie wykonało się to około dwa tysiące lat od dzisiaj. Natomiast te proroctwa, które mówiły o tym, że to się właśnie dokona, były wypowiedziane przez różnych ludzi na przestrzeni około czterech tysięcy lat. Popatrzcie się, różni ludzie przez cztery tysiące lat dostawali proroctwa od Boga i zapowiadali właśnie przyjście Mesjasza, co się z nim stanie. To pierwsze przyjście, zapowiadali też drugie przyjście, to, to dopiero się jeszcze wypełnią. Ale samych tych proroctw mesjanistycznych dotyczących przyjścia Pana Jezusa, Jego obecności, tutaj Jego śmierci, no jest prawie trzysta. Więc chyba przyznacie, że całkiem sporo, w szczególności, że wiele różnych osób na przestrzeni czterech tysięcy lat, no cztery tysiące lat to też dość długi okres czasu, yy, mówiło o tym i wszystko to się wypełniło. I teraz jak tutaj nie wierzyć właśnie Biblii? No ja wiem, że wielu myśli, no to wszystko można jakoś tam sfingować, spreparować. No i rzeczywiście moglibyśmy wziąć niektóre proroctwa i z całą pewnością jedno z proroctw mówi, że Mesjasz będzie pochodził z plemienia Judy, a dokładnie z rodu Dawida. No prawdopodobnie takich osób, które pochodziły z plemienia Judy i z rodu Dawida, było wiele. No więc to nie jest aż takie trudne do, do, do wykonania. Całkiem prawdopodobne, że znalazł się w tych ludziach ktoś, kto się urodził w Betlejem. To też nie jest trudne do wykonania. Ale proroctwo też mówi, że on przyjdzie z Egiptu. No to już trochę gorsza sprawa, no bo z rodu Dawida, Izraelita w Betlejem, a ma przyjść z Egiptu. No popatrzcie się, no Pan Jezus musiał uciekać, właściwie to jego rodzice z Panem Jezusem uciekali przed Herodem, kiedy on był mały, do Egiptu. Następnie, kiedy Herod umarł, powrócili z tego Egiptu, więc już, e, popatrzcie się, no już nie każdy tak może e, spełnić, więc zawężamy, zawężamy to grono całkiem, e, całkiem do, do, do małej liczby. Następnie jest też proroctwo, że Mesjasz pojawi się w Galilei z ziemi Zabulona i Naftalego. Hmm, no znowu, jak to jest powiedziane, że ci, co byli w Egipcie, możliwe, że ktoś inny też uciekał przed Herodem, jacyś inni rodzice z małymi e, dziećmi właśnie do, do Egiptu, ale akurat trafili do Galilei, a nie do innej części Izraelu. Potem mamy takie proroctwo, że Mesjasz wjedzie do Jerozolimy, oczywiście już jako dorosły, na oślęciu. Hmm. No więc właśnie, popatrzmy się, kolejna osoba, która przez ten czas od maluś, malutkości, od małego dziecka do dorosłości musi cały czas zachowywać się i śledzić te proroctwa, żeby w końcu wjechać na e, oślęciu. I wielu, wiele jest takich proroctw. I okej, przyjmijmy, że ktoś był taki gorliwy, jego rodzice byli gorliwi, I, i właśnie starali się, aby to ich dziecko właśnie było tym Mesjaszem, że chcieli tak wszystko nagiąć. Przyjmijmy, że komuś to się udało, nawet kilku osobom, no i dzisiaj nie możemy być pewni, czy to jest Mesjasz. A teraz chciałbym odnieść się tylko i wyłącznie do tych dwóch ostatnich rozdziałów, które czytaliśmy w samej Ewangelii Jana, do rozdziału osiemnastego i dzisiejszego dziewiętnastego, który właśnie kończymy. No i właśnie, może by się tak zdarzyło, że ktoś spełnił te wszystkie proroctwa dotyczące Mesjasza przed jego jeszcze śmiercią. Albo właśnie jego rodzice to wszystko zaplanowali. Ale popatrzmy się na te dwa rozdziały. Ile tu jest proroctw, które się wypełnia, które były wcześniej zapowiedziane w przeciągu tych czterech tysięcy wcześniejszych lat. Hmm. Jak tutaj popatrzymy, to musimy trafić na taką osobę, czy takie osoby, które były, no musimy to powiedzieć, no chyba jakieś nienormalne. Nienormalne, dlatego że następne proroctwa mówią o śmierci, o znęcaniu się nad Mesjaszem. Więc żeby udowodnić, że jestem Mesjaszem i co? Dam się zabić, dam się torturować, no chyba to nie świadczy dobrze o kimś, więc jak wiele osób by się temu poddało. Chociaż no jak dzisiaj patrzę się na ten dwudziesty pierwszy wiek, to rzeczywiście kilku kandydatów by się e, znalazło. Ale to nie chodzi tylko o samą śmierć jednej osoby, że w taki sposób umarła właśnie na krzyżu, co też było zapowiedziane, że będzie e, wisiała na drzewie. Ale ta osoba musiałaby się umówić dokładnie ze swoimi oprawcami, musiałaby się umówić z tymi, kto oskarża, których osób nie zna, na te wszystkie rzeczy, żeby się wypełniły. Czy to jest możliwe? Popatrzcie się na te proroctwa, które są tylko i wyłącznie w tych dwóch rozdziałach. Jedno z proroctw mówi, że Mesjasz zostanie wydany przez przyjaciela. I dokładnie widzimy, że Judasz wydał Pana Jezusa. Przecież Judasz był przyjacielem Pana Jezusa. Kolejne proroctwo mówi, że zostanie odrzucony przez swoich. Został e, oskarżony, wzięty przed sąd właśnie przez Sanhedryn, przez Żydów, czyli przez swój naród. I oni byli przeciwko Panu Jezusowi. Nie zgadzali się z nim i został odrzucony przez swoich. Kolejne proroctwo, które się wypełnia, dotyczące akurat tej osoby Jezusa. Podczas oskarżeń nie będzie się odzywał ani nie będzie się bronił. No wiele można znieść, ale w pewnym momencie okropne tortury nawet najzagorzalszego, najtwardszego człowieka powodują, że zaczyna bronić się, zaczyna krzyczeć. Pan Jezus nic takiego nie zrobił. Popatrzcie się, kolejne proroctwo, które było zapowiedziane.
Że jego kolejny przyjaciel zaprze się go trzy razy i to jeszcze przed zapianiem koguta. No i mamy Piotra, który zapiera się trzy razy, zanim kogut zapiał. Dodatkowo, no musielibyśmy przekonać tego koguta. Jak oni przekonali tego koguta, że ma czekać z tym pianiem, dopóki Piotr się nie, nie, nie zaprze? Ja nie wiem. Ale popatrzcie się, kolejne precyzyjne proroctwo i ono też się wypełnia. Proroctwa mówiły, że Mesjasz zginie z ręki pogan. Kto ukrzyżował Pana Jezusa, jak nie Rzymianie? No właśnie, oni byli uznawani za pogan. Zostanie zaliczony w poczet złoczyńców. Kolejne proroctwo, które mówi o Mesjaszu. Został ukrzyżowany pomiędzy dwoma właśnie złoczyńcami. I jeżeli chodzi o krzyżowanie, to, to rzeczywiście to byli ludzie, którzy no, byli przestępcami. Oni byli, oni wisieli, więc przecież nie udowodniono Panu Jezusowi winy, a jednak zawisł pomiędzy przestępcami. Następne proroctwo. Zostanie tak pobity, że nie będzie przypominał człowieka. O tym pisał Izajasz na siedemset lat przed tym, co się miało stać. No i tak właśnie umęczyli Pana Jezusa. Tak go pobili, że kiedy Piłat wyprowadzał Pana Jezusa, musiał powiedzieć, no oto człowiek, bo on nie przypominał nawet człowieka. Inne proroctwo mówi, że Mesjasz ma umrzeć poza miastem. I rzeczywiście czytamy, że wyprowadzili poza miasto na wzgórze zwane Golgota i tam został ukrzyżowany i tam umarł Pan Jezus. Będzie widoczny przez wszystkich, będzie wywyższony. No oczywiście nam się wywyższenie kojarzy z tym, że komuś się oddaje cześć i, i, i honor. Ale tutaj widzimy, że to było śmierć na górze Golgoty, na wzgórzu i rzeczywiście na tym krzyżu, kiedy wisiał, wisiał po to, aby wszyscy widzieli, jak traktuje się przestępców, aby się inni bali. Więc każdy widział i było wiele osób pod tym krzyżem właśnie patrzących na niego do góry. No i oczywiście to, to proroctwo, że Mesjasz umrze zawieszony na drzewie. Kolejne, jego oprawcy podzielą jego szaty między siebie. No czytaliśmy tutaj o żołnierzach, którzy dzielili jego szaty. I to żołnierze rzymscy, jakby przekonać tych ludzi, żeby wzięli te szaty i dzielili. Dalej będą rzucać losy o suknię. O tym pisał Dawid bodajże w psalmach około tysiąc lat wcześniej, przed, przed tym jak to się właśnie dokonało. Kolejne proroctwo, rzucanie losów o suknię.
Kolejne, będzie mu się chciało bardzo pić, tak że będzie miał sucho w ustach. Psalm dwudziesty drugi o tym mówi to samo, około tysiąc lat wcześniej. Ja wiem, tutaj każdy może powiedzieć, jak ktoś umiera, to pewnie mu się chce pić. No dobra, ale jednak było to zapowiedziane tysiąc lat wcześniej. No, tutaj troszeczkę odniosę się do innej Ewangelii, że bo kiedy wspomniałem o tym psalmie dwudziestym drugim, w innych Ewangeliach czytamy, że jeszcze ludzie, którzy zgromadzili się właśnie pod krzyżem, urągali i mówili, gdzie, gdzie Bóg, niech sam siebie ratuje. I dokładnie o tym mówi Psalm dwudziesty drugi. Nawet te urągania, te, te, te wyzwiska, te drwiny, ci ludzie po prostu dokładnie cytowali Psalm dwudziesty drugi. Kolejne proroctwo, że będzie otoczony przez pogan. W tym psalmie są oni nazwani jako psy, dlatego że Izraelici właśnie o poganach nazywali je ich psami. Więc widzimy, że tam było pełno właśnie żołnierzy rzymskich, więc Mesjasz był otoczony przez pogan. Będzie przebity włócznią, przebiją jego bok. Tak właśnie zrobił jeden z żołnierzy. Nie połamał mu kości, bo to kolejne proroctwo, że nie, żadna kość nie zostanie złamana Mesjasza. Popatrzcie się, sami Żydzi poszli prosić, aby połamano kości, aby ci ludzie już poumierali, żeby ich ściągnąć z tego krzyża. Dwóm połamali, ale przyszli do Pana Jezusa i jemu nie połamali. Hmm. Jak przekonać, żeby nie połamać jemu kości? To naprawdę nie można już mówić, że dało się kogoś przekupić i żeby przebijał jeszcze włócznią. No nie ma takiej możliwości. I kochani, ostatnie z proroctw, które tutaj widzimy w tych dwóch rozdziałach, został pochowany w nowym grobie. Jedno z proroctw mówi, że Mesjasz przy śmierci nie dozna skażenia. Według prawa mojżeszowego każdy kontakt z osobą nieżywą, z trupem, czy też z rzeczami, które były po osobach nieżywych, mówił, że ta osoba jest nieczysta i nale- musi się oczyścić. Więc kiedy Mesjasz byłby złożony do grobowca, w którym już były jakieś wcześniej osoby złożone, byłby nieczysty, ale tutaj wyraźnie czytamy, że został w nowym grobie położony, gdzie jeszcze nie był nikt pochowany. Więc kolejne proroctwo, które mówi o tym, że Chrystus, Mesjasz, nie, dos- nie dozna skażenia. Popatrzcie się, w samych tych dwóch rozdziałach jest chyba z osiemnaście tych proroctw, które się wypełniły, które mówią o śmierci. I teraz, kiedy weźmiemy sobie te wszystkie proroctwa biblijne, jak powiedziałem, około dwa i pół tysiąca proroctw, wszystkie wypełniają się co do joty, dokładnie. Trafność sto procent.
Oczywiście część jeszcze czeka na wypełnienie, ale co rok właściwie wypełnia się każde proroctwo i widzimy, że ono zostało przepowiedziane ileś lat wcześniej i wypełnia się w stu procentach. Kochani, no to, to jest niesamowite, że tyle osób przez, na, na, na przestrzeni tylu lat prorokowało i dzisiaj widzimy, jak one się, te proroctwa, po kolei wypełniają. To jest znak, że one muszą być od Boga. Ja wiem, że oczywiście w tym wszystkim to ja wielu nie przekonam, ale chciałbym jeszcze teraz zwrócić się do innego, powiedzmy, proroka, którym, którym fascynują się ludzi, do Nostradamusa. Żył sobie około pięćset lat temu bodajże taki człowiek, Nostradamus, który właściwie to nie był prorok, on bodajże był aptekarzem jakimś tam, no, interesował się nauką, na pewno uczył się i on spisał przepowiednie, proroctwa, bodajże dziewięćset czterdzieści dwie przepowiednie. I na przestrzeni lat to miało się wypełniać. Tylko jak to dzisiaj, no może nie, niedokładnie jest to e, obliczone z grubsza. E, Z grubsza e, zostało obliczone, że tylko trzynaście procent tych przepowiedni Nostradamusa wypełniło się. trzynaście procent. A ludzie się tym fascynują. Co on tam nie poprzewidywał i, i to na pewno musiał być jakiś e, prorok. trzynaście procent. A tutaj mamy sto procent. sto procent wypełnienia. A ludzie wciąż nie chcą w to uwierzyć. Mnie fascynuje Biblia i Księga, która ma sto procent skuteczności, kontra to trzynaście procent. Naprawdę niesamowita. Dlatego wszystko, co tam jest napisane, jest prawdą. Zresztą jak sam Pan Jezus mówił, On jest prawdą, Jego słowo jest prawdą. Bóg mówi o sobie, że jest prawdą. Duch Święty jest prawdą. Kochani, niesamowita książka, którą mamy, która mówi samą prawdę. To jest niesamowite źródło prawdy, więc musi pochodzić od Boga. A Jezus Chrystus to jest właśnie ten zapowiadany Mesjasz. Kochani, tym się chciałem podzielić z wami. Błogosławię, życzę dobrej nocy.